W dzisiejszym filmie zagramy sobie w jengę, ale będzie to całkiem inna jenga niż ta tradycyjna. Nie będziemy wyciągać klocuszków, ale będziemy w nią rzucać różnymi przedmiotami. I naszym zadaniem będzie przetrwać do samego końca na samej górze. Jeśli mi kibicujecie, zostańcie ze mną do końca. I lecimy, słuchajcie, z odcineczkiem. Zobaczcie, tutaj mamy tą jengę i stoimy na samej górze, a tam jest jedna osoba, która celuje w nas czymkolwiek. Samochodami na przykład i różnego rodzaju rzeczami. Serio, to może być mega, mega ciężkie. Na razie rzuca tak, że nam się nic nie dzieje, ale musimy uważać, bo z każdym rzutem ta wieża może się trochę popsuć, wiecie, te klocki na górze mogą spaść na dół, o właśnie tak. No i się przechylamy i musimy naprawdę uważać, żeby nie spaść na dół. No jak spadniemy, no to przegramy. Nie ma, słuchajcie, tutaj odradzania się. Rzuca autem! Patrzcie, wyrzuciła kilka klocków na dół, ale nadal żyjemy. Nie, nie! Jest! Doskoczyłam, doskoczyłam! Mnóstwo ludzi teraz odpadło, widzieliście to? Wow! Mnóstwo ludzi odpadło. Czy ja teraz przetrwam? Warto, słuchajcie, skakać w międzyczasie, jak ona właśnie czymś tutaj rzuca. To wtedy nie zostaniemy przesunięci. Dobra, elegancko. Elegancko, ale mi serce wali, słuchajcie. Autem! Dobrze, że skoczyłam, dobrze, że skoczyłam, bo inaczej to bym odpadła. Okej, nie wiem, czy skakać tutaj, czy jednak zostać tu, gdzie jestem. Co mnie przesuwa? Ło, dobrze, że skoczyłam ponownie, patrzcie, patrzcie. Nie, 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 dobra, elegancko. Czy samymi samochodami ona rzuca? Nie, no niemożliwe. Ja sobie... Wow. Game over! Tower wins! Dobra, kolejna wieża, kolejna rundka. Wieża już tym razem inna, inny ma kolorek. I słuchajcie, taka sama rozgrywka. Ja mam nadzieję, że w końcu zostanę wylosowana do właśnie rzucania tego wszystkiego, tej wieży. I sprawdzę, czy tylko autami można, słuchajcie, rzucać. Coś się trzęsie ta wieża. Jedna osoba już odpadła, patrzcie. Jak ona to zrobiła? Niektórzy są już w ogóle naprawdę nisko. Nie! Przetrwam! Nie! Nie przetrwałam! No to było ciężkie, naprawdę. Gdybym jeszcze szybciej, troszeczkę bliżej podeszła, to bym dała radę wskoczyć z powrotem na tą wieżę. A tak nie dałam rady, słuchajcie! Ale dobra, czekamy na kolejną rundkę, nie będziemy tutaj oglądać. Dobra, startuje już kolejna rundka, bo tam ludzie przegrali. Dlaczego ma taką wielką głowę ten ktoś? Dobra, autami, ale chyba różnymi autami można po prostu rzucać. Dobra, i dlaczego on też tak znika? Czy on sobie tam za ścianą wybiera te właśnie wszystkie rzeczy do rzucania? Dobra, będzie rzucać. Okej, patrzcie, klocyk ze środka wypadł.
No dobra, jak ja bardzo bym chciała, słuchajcie, być tym rzucającym, ale widzicie, że po bokach na ekranie nawet nie ma czegoś takiego jak jakieś game passy i tego typu rzeczy. Nie można sobie kupić szansy właśnie na bycie tym rzucającym, a bardzo szkoda, bo chciałabym bardzo nim być. I widzów zrzucić. <laughs> Nie, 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 no proszę państwa. Ej, żyję, żyję jeszcze, patrzcie, patrzcie. No nie, moja głowa mi przeszkadza. Ej, czemu mnie to tak przesuwa? Przesuwa mnie, strasznie mnie to przesuwa. Jejku, ale żyję. O nie, jeszcze spadłam gdzieś. Nie, no coś mnie zepchało, to była ciężka rundka, słuchajcie. Owicka ze mną spadła na dół. No to grubo. Czy ktoś jeszcze przetrwał? 4 osoby niby przetrwały. No i koniec. Dobra, czyli ta wieża ma mega długi podest. Zaraz wam pokażę. O, to dotąd jest ten podest, a to są tylko te klocki, które spadają. I jak wszystkie spadną, to wtedy jest game over. Dobra. Patrzcie, jak się klocek wysunął śmiesznie. I nie wypadł. O! Proszę bardzo! Jakaś kula poleciała, nie auto. Spoczko. Teraz? On się chyba namyśla, co wziąć. Auto! No dobra, okej. Jest spoko. Nie chwieje się aż tak ta wieża, powiem wam. Zobaczcie, tak to z boku wygląda. No i się zaczyna. Dajcie znać, czy wy graliście już kiedyś w jengę. Tą tradycyjną jengę. Bo wiem, że są różne rodzaje jęgi. Różne rodzaje jęgi, różne rodzaje jęgi. Aaaa! <laughs> Wiedziałam, że to spadnie. Jestem już tylko z jednym graczem, słuchajcie. Nie! Wiedziałam! No centralnie we mnie, centralnie we mnie. Słuchajcie, przegrałam, przegrałam to, przegrałam. Ciężko było. Nic się nie wydarzyło. Żyję nadal, ale chce mi się kichać. <coughs> Na zdrowie, dziękuję. No i teraz przegram, bo jestem za tym klockiem. A on zostanie przesunięty już po mnie. Elo. Czy można komuś skoczyć na głowę? Aha! Jak na złość, w tej grze jest przenikanie. Ale jak nie trzeba, to jest, to nie ma. Czy jakoś tak no od... No bo jakbym mogła skoczyć komuś na... O, to było dobre posunięcie. Na głowę, to bym przeskoczyła ten zielony blok. Ale spoko, tu się zrobiła dziura, więc wejdę. To wtedy ten na górze mnie nie przesunie. Dobra, dajemy radę? Dajemy radę? To będzie, załóżmy, przedostatnia rundka. Belka, musisz pokazać skilla. Kula! O, te kulo. Trochę przesunęła klocuszek, na którym byłam. Ale nadal żyje. Tak jakby postrzelona została ta osoba. Patrzcie, jeszcze czymś innym rzuca. O, ja cię kręcę.
Dziwne rzeczy tu się dzieją, słuchajcie. Ja się chowam za nie. Łódka? Nie! Nie miałam jak uciec, słuchajcie. Nie miałam. 4 osoby zostały. 3 osoby. Bardzo mało. No, to był dobry rzut, słuchajcie. No i słuchajcie, ostatnia rundka, więc trzymajcie za mnie kciuki. Taka szarobura, ale może akurat zadziała. I ja niestety nie byłam w dzisiejszym odcinku rzucającym. Dlaczego? Dobra. Uwaga. Co ona weźmie? Czy weźmie wielką furę? Jakiegoś pick-upa na przykład? Zaczynamy ostatnią rundkę w dzisiejszym filmie. Jakaś mała rzecz poleciała. Coś tam przesunęła bloki, ale nie za wiele. Zobaczmy, co będzie następne. O, ludziem! Jakimś ludziem, słuchajcie, rzuciła. Tak jest. Kolejnym ludziem, dobra, wysunęła po prostu ten klocek. Jest spoko. Znowu ludziem! A propos klocków, to słuchajcie, zapraszam też na wczorajszy film. Pojawił się późno, ale się pojawił i to jest po prostu... A! Najbardziej <clears throat> kupczasty <laughs> odcinek na moim kanale. Bo to film o kupie. Dobra. Spadam! Spadam! Dlaczego szybciej nie skoczyłam? Dlaczego? Nie trzymaliście kciuków albo łapek nie zostawiliście, więc teraz zostawiacie. Bo ja widzę, kto nie zostawił. Także słuchajcie, na tym będziemy kończyć. To była moja ostatnia rundka w Jendze właśnie w Roblox. Jak wam się podobało, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastyle.pl po na przykład takie koszuleczki, jaką mam na sobie, a zapraszam też was na kanał vlogowy, na serię ślubną. Ja się z wami żegnam, pa pa!